Witam Państwa serdecznie. Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych. W dzisiejszym nagraniu temat, który widzimy na ekranie. Nasdaq po dojściu do zielonej linii, kup zielone ze stop loss na czerwone. Na wykresie S&P 500 formacja objęcia znicza. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Nie możemy schodzić poniżej początku listopada. Bardzo ważny wykres Russell 2000. Wybijamy do nowych szczytów. Retest może mieć miejsce, ale nie możemy schodzić poniżej punktu wybicia. Na indeksie WIG Banki polscy inwestorzy marzą, że jest to prawe ramię formacji RGR. Na tym indeksie widzimy trójkąt. Wybicie z tego trójkąta górą, czyli pokonanie poziomu 12 623, generuje nam sygnał kupna. Kup zielone ze stop loss na czerwone. Niestety, drodzy Państwo, w hossie nie wszystko rośnie. Rok do roku S&P 500 wzrost ponad 30%. Niestety, drodzy Państwo, WIG20 w tym samym okresie funduje polskiemu inwestorowi 4,46. Królem polskiego rynku i jednocześnie spółką płynnościową jest CCC ponad 300%. Niestety wiele spółek, które osiągnęły super stopy zwrotu, na przykład KCH ponad 200%, to tematy, które przez długi czas były w trendzie spadkowym i mocno odskoczyły od dna. Zatem zarobił tylko ten, kto kupił w dołku, a to jest bardzo trudne. Na liście znajduje się m.in. RBW, RNK, TAR, VOX, XTB. I drodzy Państwo, ktoś powie, ale super hossa, można było dużo zarobić. No tak, tylko że na 340 spółek jedynie 71 ma stopę zwrotu ponad 30% rok do roku. I ktoś zapyta, jak to? To takie DAT dało zarobić 30%, przecież to spadało? Dokładnie tak. I tu jest niestety problem. Jak się trafiło dołek idealnie w punkt, to się zarobiło 30%. W innym przypadku nie za bardzo. 11 bit minus 50, Allegro 11% zysku, pięknie Alior 40%, spółka płynna, minus 30 Asbis, tylko 11% Budimex, Bank Handlowy 15, 48% CDR, ale tylko dlatego, że kupiony po spadku w okolicach 100. Zatem handlujący na dużych spółkach i rozsądnie ma stopę zwrotu w okolicach 20%, PO, PKO BP 42%, bo już PKN minus 10. Jak ktoś liczył na hossę surowcową, to strata 44% na JSW, ale w kontrze KGHM plus 40% rok do roku. Jaki z tego płynie wniosek? Ano taki, że jak ktoś często nie trafia i ma na przykład na takim Pepco minus 6% i zyski z jego portfela nie za bardzo mu się podobają, to niech stara się dołączać do swojego portfela banki. Oczywiście nie teraz, tylko po korekcie. Alior 40%, PKO BP 42%. Do zera nie spadnie i jakieś zyski z tego powinny być. I dalej. Bo czasem, drodzy Państwo, lepiej zarobić mniej, a na pewno, aniżeli dać się nasadzić BMC minus 70, Rafako minus 60, Polimex minus 50, TXT, JSW, CRJ, Eurocash. I to jest, drodzy Państwo, bardzo ciekawy test, bo na 341 spółek 246 dało stratę rok do roku. W hossie nie wszystko rośnie. Amica spadający z 30 Asbis, Azoty. Prawie 800 kosztował Budimex, już 500. Dlaczego my to oglądamy? Bo polska giełda nie jest inwestycyjna, jest spekulacyjna. Gdzieś tu kupić, gdzieś tu sprzedać, albo nawet jak zaczyna spadać i zapomnieć o temacie, nasadzenie już się odbyło. I ktoś powie, no ale przecież są okazje. Tak, ale spekulacyjne. Kolumbus poszedł z 5 na 12. Tylko pod warunkiem, że się go wybrało po dużym spadku, a to bardzo trudne i na pewno nie dla kogoś, kto zaczyna dopiero swoją przygodę z giełdą. To jest rzeczywistość polskiego inwestora giełdowego. Słyszy dookoła, że jest wielka hossa, że Ameryka codziennie robi nowe szczyty, a jego portfel biednieje z roku na rok. I oczywiście są takie okazje jak na DVL, super silny trend. Tak, tylko że tych spółek rosnących jest zdecydowanie mniej aniżeli tych, które spadają. I najczęściej taki początkujący inwestor kończy na Eurocashu, ugotowali go na GMV, wmówili mu, że Huge jest dobre. Powiedzieli przy 50, że JSW będzie brało udział w hossie surowcowej, że to tylko chwilowe kłopoty tej spółki i za chwilę to będzie odbijać i proszę zobaczyć, że wiele z tych dobrych stóp zwrotu za ostatni rok to kupno takiego tematu po dużym spadku, pod to, że dojdzie do przynajmniej chwilowej, mocnej kontry. A tak przecież może się nie stać. I ktoś zapyta, o czym my tutaj rozmawiamy. No o tym, że jak Skotan w 2008 roku spadł, bo była bessa, To dziś w 2024 roku kosztuje tyle samo i już do świetności nie wrócił. Dlaczego? Bo nasadzenie się odbyło. I może się okazać, że taki ten, który miał już okres świetności, on już nigdy na swoje maksima nie wróci. To nie znaczy, że on wyzeruje, ale może za 5 lat być na tej samej cenie. Panaceum na długoterminowe inwestowanie miał być WIG Games, nowe technologie, rozwój. Tu na pewno nic się nie stanie. Wyszło jak zwykle, czyli nasadzenie już się odbyło. WIG rok do roku 12%. Do końca roku zostało 2 miesiące, więc proszę brać się za robotę, panowie fundusze, i pokazać tu polskiemu inwestorowi trochę lepszy wynik. SWIG 80 tylko 13%. To za mało, bo jeżeli jest taka hossa, to przynajmniej powyżej 25% powinno tutaj się zapalić. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.